Przez całą noc policjanci szukali sześciomiesięcznej Magdy z Sosnowca bez rezultatów. Dziewczynka prawdopodobnie została porwana z wózka, kiedy matka wyszła z nią na spacer. Policja szuka świadków zdarzenia, a za pomoc w odnalezieniu dziecka wyznaczono 16 tysięcy złotych nagrody.
Policja w Sosnowcu szuka półrocznej Madzi. Dziewczynka zaginęła wczoraj o godzinie 18. Została uprowadzona.
Żona do mnie zadzwoniła gdzieś koło godziny 18, dostała w tył głowy czymś, straciła przytomność. Dopiero po 10 minutach ją sąsiadka znalazła, dobudziła ją, zadzwoniły po pogotowie i gdy żona się podniosła, to zauważyła, że w wózku już nie ma dziecka.
Matkę zaatakowano na ulicy Legionów. O zaginięciu Madzi policja dowiedziała się od pogotowia ratunkowego. Dziecka szuka kilkudziesięciu policjantów. Sprawdzono już osiedla, klatki schodowe oraz koryto pobliskiej rzeki. Rodzina nie wie, co mogło być powodem porwania.
Właśnie najgorszy jest problem w tym, że nie mieliśmy ani żadnych wrogów, ani żadnych długów, nic do spłacenia i nie mamy żadnych przypuszczeń, kto to mógł być.
Magda ma 60-70 centymetrów, ciemnozielone oczy i ciemnobrązowe włosy wytarte z tyłu głowy. Przed zniknięciem dziecko ubrane było w różową czapkę z białym trójkątem z przodu. Dwuczęściowy beżowy komplet z pluszu zapinany na zamek. Spodnie w tym samym kolorze i białe rękawiczki. Każdy, kto może mieć informacje na jej temat, proszony jest o kontakt z najbliższą jednostką policji.
A w naszym studiu kolejni goście Aleksandra Andruszczak-Zin, zastępca dyrektora Zespołu Poszukiwań i Identyfikacji Fundacji Itaka. Witam.
Dzień dobry.
I doktor Aleksandra Piotrowska, psycholog dziecięcy. Dzień dobry.
Witam.
Patrzymy na ten przypadek, wsłuchujemy się w głos ojca dziecka, zastanawiamy się, czy przypadek sześciomiesięcznej Magdy mieści się w statystykach porwań, w statystykach zaginionych dzieci, czy to jest odosobniony przypadek, wyjątkowy?
Znaczy, trzeba też rozdzielić dwa tematy. Co innego to jest tematyka zaginięć dzieci, a co innego zupełnie to jest tematyka porwań dzieci.
Mhm.
Nie znam statystyk porwań dzieci, natomiast wyobrażam sobie, że jest to bardzo mała liczba. Jeśli chodzi o zaginięcia dzieci, to do 7 roku życia około 300 spraw rocznie jest rejestrowanych, z czego 99% spraw jest rozwiązywanych w przeciągu 2 tygodni. No nie zawsze w ten sposób, że dziecko żyje. Natomiast nie pamiętam takiej sprawy od wielu, wielu lat.
Mhm. Policja apeluje do świadków, apeluje do osób, które mogły widzieć sprawcę.
Aż tak małego dziecka.
Sama sytuacja porwania i wydaje się niemożliwe, że nie ma żadnych świadków, że nie ma osób, które mogły to widzieć. Czy to oznacza, czy może to oznaczać, że ludzie na przykład boją się?
Myślę, że to może świadczyć także i o tym, że świadków obiektywnie nie ma. Ponieważ nawet w zamieszkałych miejscach są przecież takie momenty, gdzie spojrzenia ludzi jakiegoś terenu nie obejmują. Co innego, jeśli jest tam ktoś, kto się zachowuje w sposób głośny, zwraca na siebie uwagę. Ale wyobrażam sobie, że idąca z wózkiem kobieta Mogła akurat nie przyciągnąć ludzkich spojrzeń. Pamiętajmy, że to była mniej więcej 6:00, więc to jest pora, kiedy już ludzie udają się do domów. To jest jedna możliwość, a druga jest oczywiście taka, że gdzieś ktoś coś widział i woli się do tego nie przyznawać w imię świętego, nienaruszonego spokoju własnego.
Często mówimy o tak zwanej znieczulicy, która ma miejsce szczególnie w dużych miastach, gdzie jesteśmy bardziej anonimowi i tak naprawdę nie obchodzi nas to, co się dzieje wokół nas. Czy taką teorię możemy snuć?
To tak, ale to nie tak prosto, że jest znieczulica. Po prostu jest tak, że nasze zachowania, to czy jesteśmy gotowi pomóc, czy nie drugiej osobie, zależą naprawdę od wielu czynników, nie tylko od naszych w miarę stałych cech, ale także od środowiska na przykład, w którym rzecz ma miejsce. Otóż to jest dowiedzione w licznych badaniach, że w środowisku dużego miasta rzadziej występują takie zachowania, których istotą jest udzielanie pomocy. Wynika to z różnych czynników. Między innymi mówi się o tym, że człowiek żyjący w wielkim mieście cały czas ma do czynienia z zbyt dużą liczbą bodźców i uczy się przez całe swoje życie nie widzieć i nie słyszeć, jeśli tylko to jest możliwe. Taka obronność percepcyjna. To może skutkować właśnie niezwracaniem uwagi na takie rzeczy. Inna rzecz to też może występować w miastach, szczególnie tam, gdzie jest dużo ludzi, takie rozmycie poczucia odpowiedzialności. To drugi mechanizm. Jest tylu ludzi wokoło. Przecież na pewno ktoś zareaguje. To nie muszę być ja.
Czy poszukiwanie dziecka porwanego różni się od poszukiwania dziecka zaginionego w szczegółach?
Tutaj jeszcze tak odwoływałem się do faktów, bo porwanie w tej sprawie to jest jedna z domniemanych hipotez. To nie jest fakt, tak? Więc też tego się trzymajmy. I tutaj jeszcze nawiązując do wypowiedzi, jeśli ktoś chce porwać dziecko po to, żeby mu zrobić krzywdę, to wybiera taki moment, kiedy właśnie wzrok świadków nie jest zwrócony na tą osobę, więc rzeczywiście może być nawet w mieście taki moment, że po prostu nie ma świadka. Natomiast to dziecko jest zaginione i jego poszukiwanie na pewno na policji jest zakwalifikowane jako poszukiwanie pierwszej kategorii, czyli są uruchomione natychmiast wszystkie możliwe środki dostępne policji po to, żeby ustalić, co się wydarzyło. Jak również sama obecność prokuratury wskazuje na to, że jest to poważna sprawa, bo prokurator nie zawsze interesuje się i nie każdym zaginięciem dziecka, nawet małego. Także no, stąd trzeba wnioskować, że naprawdę policja podchodzi do tej sprawy bardzo poważnie i jest ona bardzo poważna.
Jeżeli chodzi o dzieci zaginione, możemy mówić o powodach tych zaginięć i znowu wracając do statystyk.
Tak, są bardzo różne te powody i wcale Nie najczęstszym powodem zaginięć małych dzieci jest popełniane wobec nich przestępstwo, jakie by nie było, czy jest to zabójstwo, czy przestępstwo związane z przestępstwami seksualnymi. To jest naprawdę bardzo mała liczba. Najczęściej małe dzieci ulegają wypadkom, bo nie są pod odpowiednią opieką osób dorosłych, bądź też przydarzają się jakieś losowe rzeczy, na które mniejszy lub większy mamy wpływ, ale też wynikają najczęściej z nieprawidłowej opieki dorosłych, niekoniecznie rodziców, bo może to być przedszkolanka, może to być opiekunka. Chodzi o osobę, która miała się opiekować dzieckiem i niestety nie zrobiła tego.
Jak ważna w takim przypadku jest reakcja rodziny, znajomych, kolegów? Bo często też mamy chyba do czynienia z takim mechanizmem, nie będę dzwonił, nie będę zawracał głowy, bo mają przecież teraz w domu tragedię.
Nie, zawsze wtedy, kiedy człowiek przeżywa tragedię, wszystko jedno jakiego rodzaju, bliscy powinni utrzymywać kontakt, dawać dowody tego, że się interesują i myślenie właśnie takimi kategoriami. Ach, nie będę dzwonić, bo znów będzie o tym myślała, ona się powinna od tej tragedii oderwać, jest myśleniem paranoicznym.
Nie da się.
Nie da się po prostu o takich rzeczach nie myśleć, natomiast można być z tymi myślami w pojedynkę, a można mieć ludzi, z którymi możemy się tymi myślami dzielić. I oczywiście to drugie wyjście sprawia, że dramatyczna sytuacja staje się no, troszkę prostsza do przeżycia, jeśli możemy komuś o tym wszystkim poopowiadać.
Dziękuję bardzo. Tak, proszę, proszę, jeszcze ostatnie zdanie.
Tym ludziom przede wszystkim jest potrzebna pomoc w poszukiwaniach, bo to jest najważniejsze dla rodziny obecnie. Nie wsparcie psychologa, nie wsparcie osób jakichś z zewnątrz, takie psychologiczne.
Czyli techniczna, fizyczna pomoc.
Tak, to jest najważniejsze obecnie.
Dokładnie.
Na tym jest skupiona rodzina i to jest normalne.
Dziękuję bardzo
Dziękuję.
Dziękujemy.
za tę rozmowę. Aleksandra Andruszczak-Zin i dr Aleksandra Piotrowska były gośćmi raportu, a teraz już kolejne wydanie informacji.